Jesteśmy w Ewangelii Mateusza w 5. rozdziale. Przytoczymy też Ewangelię Łukasza, 6. rozdział, który jest równoległy. Zaczniemy może od Ewangelii Mateusza. 5. rozdział, wersety 38-39. Słyszeliście, że powiedziano oko za oko, ząb za ząb. Lecz ja wam mówię, nie sprzeciwiajcie się złemu, ale jeśli ktoś uderzy cię w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. I w Łukasza czytamy równolegle: błogosławcie tym, którzy was przeklinają, módlcie się za tych, którzy wam wyrządzają zło. Temu, kto cię uderzy w policzek, nadstaw i drugi, a temu, kto zabiera ci płaszcz i szaty, nie odmawiaj. Jest wiele złych interpretacji tych tekstów, które nam mówią, że co do zasady w Starym Testamencie to można było dawać pięknym za nadobne, jak ktoś chciał, a teraz to już nie wolno i teraz w zasadzie to trzeba nadstawiać karku i jeśli ktoś chce nas pobić, to nie powinniśmy w ogóle na to reagować. Czyli kiedy moja żona i dzieci są zagrożone pobiciem, to mąż taki powinien stać ze spuszczoną głową i powinien się patrzeć, jak kat, morderca, bandyta, złodziej maltretuje, gwałci czy też bije jego dzieci na oczach męża. I to jest dobre wytłumaczenie tego tekstu. Nie jest to żadną miarą właściwa interpretacja. Potępiamy tą interpretację jako zgoła heretycką. Z drugiej strony kolejną interpretacją jest to, że w Starym Testamencie rzeczywiście istniała zasada dobrowolności oddawania złem za zło, ale nie o to tutaj chodziło. Zauważmy najpierw, co nam mówi Stary Testament. W Księdze Wyjścia, do której referuje ten tekst, w 21 rozdziale czytamy: jeśli mężczyźni się pokłócą, uderzą kobietę brzemienną, tak że wyjdzie z niej płód, jednak bez żadnej szkody, to musi ponieść karę, jaką nałoży na niego mąż tej kobiety, a da według uznania sędziów. Jeśli jednak dojdzie do szkody, wtedy dasz życie za życie, oko za oko, ząb za ząb, ręka za rękę, noga za nogę, oparzenie za oparzenie, rana za rana, siniec, siniec za siniec. I w Księdze Kapłańskiej powtórzona jest zasada w 24 rozdziale: kto też ranił swojego bliźniego, niech mu uczynią tak, jak on uczynił. Złamanie za złamanie, oko za oko, ząb za ząb, jak ranił człowieka, tak niech mu oddadzą. I niektórzy interpretatorzy żydowscy dochodzili tutaj do wniosku rzeczywiście, że istniała tutaj taka zasada lex talionis, czyli prawo odwetu, rozumiana dosłownie, interpretowana na sposób dosłowny, czyli rzeczywiście jeśli ktoś wybił swojemu bliźniemu oko, to powinno się mu wybić oko w równym stopniu, a jeśli ktoś złamał rękę, to powinna ręka zostać złamana. Ale tu pojawia się pewien problem interpretacyjny. Otóż jeśli rzeczywiście na przykład ktoś uderzył swojego bliźniego w taki <laughs> sposób, że nie oślepił go do końca, ale załóżmy doprowadził do częściowej ślepoty, w jaki sposób miałaby zostać wykonana kara, która polegałaby na częściowym oślepieniu takiego człowieka, albo w jaki sposób na przykład miano by człowiekowi zadać cios, załóżmy nożem, który wykonałby takie same rany temu człowiekowi, który przeżył wcześniej zadany taki cios. No jest to rzecz niedorzeczna i wielu interpretatorów żydowskich nie traktowało tego dosłownie, chociaż niektórzy tacy byli. Na przykład pewien taki Żyd, nazywał się Jarci, wyjaśniał to prawo tak właśnie dosłownie. Kto wyłupia oko swemu bliźniemu, musi mu dać cenę swego oka według ceny, za jaką sprzedany jest sługa na targu. I tak samo musi zapłacić każdemu z nich, nie wolno bowiem pozbawić bliźniego członka. Jest to lepsza interpretacja, która wyklucza taką czystą, dosłowną interpretację, która nakazuje właśnie oddawanie jeden do jednego, czy też dokładnie tym samym za to samo. I myślę, że jest to dokładnie to, co tutaj nam Słowo Boże mówi, że nie powinniśmy spodziewać się od naszej strony, że będziemy wykonywać sami karę, w jakiś sposób oddając tym samym za to samo, czyli kiedy człowiek, który został pokrzywdzony w dzisiejszych czasach przez swojego bliźniego, nie powinien szukać zemsty, starając się wyrządzić mu to samo zło. I tutaj myślę, że najlepszą sugestią interpretacyjną tego tekstu jest to, który nam mówi, że nie powinniśmy oddawać złem za zło, jest to właśnie nie szukanie osobistej zemsty, nie poszukiwanie zemsty, która będzie oddawała bliźniemu krzywdę za krzywdę, ale raczej dochodzenie swoich praw na podstawie legalnych środków, które są tutaj dostępne. Ale oczywiście ten tekst wcale nie wyklucza w żaden sposób zdolności do samoobrony. Nie chodzi o to, żeby się nie bronić, nie chodzi tutaj o to, że nie powinniśmy w żaden sposób bronić swojej rodziny, czy też w jakiś sposób nie chronić dobra naszej rodziny, ale raczej o to, aby nie mścić się, nie doprowadzać do sytuacji, w której będziemy ścigać człowieka, który nam wykonał krzywdę, tak, żeby odnajdując go stać się jak mściciel. Chociażby pamiętamy film z Charlesem Bronsonem, który gdzieś tam może wkołata w naszych myślach, który to człowiek po śmierci i zabójstwie swojej córki chodził i mordował tam chyba bodajże w Nowym Jorku wszystkich bandytów i przez to przestępczość spadła. No, to film bardzo utopijny, nie tak to oczywiście by wyglądało, ale z drugiej strony to nie jest nasza rzeczywistość. Nasza rzeczywistość polega na tym, że musimy przede wszystkim tam, gdzie to możliwe, szukać możliwej samoobrony, jeśli jest taka możliwość, i cierpliwości uczyć się przez to, co znosimy. I nie mamy odpierać przemocy przemocą, ale nie oznacza to, że nie możemy w żaden sposób bronić, nie możemy być stroną atakującą, nie możemy być agresorem, ale możemy się bronić, czy to poprzez ucieczkę, czy to poprzez właśnie, czy poprzez odniesienie się do prawa. Jeśli rzeczywiście ktoś stara się nam zaszkodzić na sposób który pozbawiłby nas jakichś dóbr czy czegokolwiek, co jest związane z tym, co posiadamy, powinniśmy starać się iść do sądu. Tak więc jest to bardzo prosty tekst, który możemy wyjaśnić w ten sposób. Jest jeszcze jedna kwestia. Otóż musimy przypomnieć, że istniały sekty, które to sekty notabene bardzo bliskie współczesnej sekcie zielonoświątkowej, mówimy tutaj o montanizmie, które wręcz zachęcały ludzi do tego, żeby nadstawiać drugi policzek, to znaczy poszukiwać prześladowań po to, aby dowodzić swojej wiary w Chrystusa. I tutaj jednym z takich ciekawszych zjawisk, czy też świadectw, będzie świadectwo męczeństwa Polikarpa, który w czasie swojego męczeństwa dał świadectwo o człowieku, który nazywał się Quintus, który był frygianistą. Frygia to jest inna nazwa miejsc, w którym znajdowała się Kolosy, czy też chodzi tutaj właśnie o ten obszar. I ten człowiek, ten Quintus, który gdy zobaczył dzikie bestie, jakie miały być na niego wypuszczone, on w tym czasie popadł w blady strach i ten człowiek najpierw wcześniej był bardzo odważny i zachęcał wszystkich do tego, żeby dobrowolnie wychodzić na tego typu próby właśnie w celu próby wiary. Jak się okazało, no, człowiek ten okazał się wielkim tchórzem i nie był on w stanie wypełnić tego, co nauczała go jego fałszywa religia. I to jest rzeczywista sytuacja, która przedstawiała konflikt między dwoma prądami moralnego zachowania, jakie istniały we wczesnym chrześcijaństwie. I dał nam to świadectwo tutaj Ireneusz, piętnując tą chęć poszukiwania prześladowań. Jeszcze ważne jest to, aby zwrócić uwagę, że uderzenie następowało w prawy policzek. W prawy policzek uderzamy czym? No przecież nie prawą ręką, tylko lewą. I chodzi tutaj o co? Nie chodzi tutaj de facto o przemoc fizyczną, jaką tutaj widzimy, ponieważ prawy policzek nie służył do pierwszego tak zwanego ciosu i raczej chodzi tutaj o coś zupełnie innego. Chodziło tutaj o znieważenie. Mniej więcej podobną praktykę mogli stosować rycerze, którzy chcąc znieważyć swojego adwersarza, uderzali go w policzek rękawiczką, co nie wyrządzało de facto żadnej szkody, raczej była to potwarz, zrozumiane to było jako wyzwanie do pojedynku, oczywiście jest to w innym kontekście kulturowym, ale dokładnie tak było w czasach judaizmu. Chodziło tutaj o znieważenie człowieka poprzez uderzenie go właśnie w prawy policzek lewą ręką, która była to ręka słabsza, który ten cios nie miał na celu wcale zadania bólu fizycznego, ale ukazanie zniewagi. Podobnie i kobiety w naszej kulturze mogą spoliczkować mężczyznę, co wcale nie prowadzi go do jakiejś tam większej szkody i uszczerbku na zdrowiu, ale raczej pokazuje, że jest to gest pogardy w stosunku do tego człowieka. Tak więc było to jak najbardziej stosowane i chrześcijanie Byli często traktowani w sposób pogardliwy, w sposób znieważany, byli znieważani w sposób znieważający. I w zasadzie tekst ten nam mówi, jeśli ktoś nas obraża, jeśli ktoś w jakiś sposób mówi przeciwko nam bluźni, nie odpowiadamy mu tym samym. Raczej staramy się znosić to w pokorze, staramy się to znosić w taki sposób, żeby jak najbardziej ćwiczyć naszą cierpliwość. Nie oddajemy pięknym za nadobne, nie staramy się w żaden sposób być agresorami w takich sytuacjach. Jeśli chodzi o chrześcijan i przemoc, mamy kilka argumentów, które nam pokazują, że mimo wszystko chrześcijanie mają za zadanie chronić swoje życie zgodnie z listem do Efezjan. Chociażby czytamy, że nikt nie ma nienawiści swego ciała, ale je żywi i pielęgnuje, jak i Pan Kościół. Tak więc możemy chronić nasze i pielęgnować nasze ciało właśnie kiedy ktoś próbuje nas w jakiś sposób pobić, mamy prawo się do tego odwołać, do naszej fizyczności, próbować się oczywiście obronić. Jednym ze środków ochrony przed pobiciem czy jakąś przemocą fizyczną jest ucieczka. Chrystus pozostawił oczywiście ogólną wskazówkę do ucieczki w Mateusza 10:23. Gdy będą was prześladować w tym mieście, uciekacie do innego, zanim nie obejdziecie miast Izraela, przyjdzie Syn Człowieczy. Wiemy też, że cały prześladowany Kościół uciekł z Jerozolimy w Dziejach 8:1. W tym czasie zaczęło się wielkie prześladowanie Kościoła w Jerozolimie i wszyscy oprócz apostołów rozproszyli się po okolicach Judei i Samarii. Zatem jest to prawidłowa interpretacja słów Chrystusa. Zresztą sam apostoł Paweł ratował się ucieczką, kiedy został otoczony mur Damasceńczyków. Wtedy, zgodnie z Dziejami 9:24-25, spuszczono go w koszu po sznurze przez mur. I w drugim Koryntian 11:23 mamy powtórzenie: przez okno spuszczono mnie w koszu przez mur i uszedłem z rąk króla, który chciał go zamordować. Ale kiedy ucieczka jest niemożliwa, mamy oczywiście argument. Mamy argument z Łukasza 22, czytamy w 36 wersecie: kto ma sakiewkę, niech ją weźmie, podobnie i torbę, a kto nie ma miecza, niech sprzeda swoją szatę i kupi go. Mamy prawo do samoobrony, chrześcijanie mają wręcz obowiązek dbać o swoje życie, ponieważ tylko dzięki głoszeniu Ewangelii przez chrześcijan poganie mogą dostąpić zbawienia. Gdyby tak chrześcijanie nie mogli się w ogóle w żaden sposób bronić, ani to salwować ucieczką, ani też ratować swojego życia przed rabusiami, bandytami, mordercami, bylibyśmy po prostu traktowani jako zwierzyna polna, czy też zwierzyna do polowania, którą należy odstrzelić, bo cóż tu szkodzi na przeszkodzie, cóż tu stoi na przeszkodzie, skoro może byle kto zupełnie nas pozbawić życia. Tak więc mamy dbać o nasze ciało, mamy też nakaz składać nasze ciała w ofierze za innych braci. Czytamy w 1 Jana 3,16. Potem poznaliśmy miłość Boga, że On oddał za nas swoje życie, my również powinniśmy oddawać życie za braci. To oddawanie życia może być właśnie rozumiane również jako to, że będziemy bronić jedni drugich przed atakami. Zresztą dzisiaj rano również czytaliśmy, podsumowując szóste przykazanie, że mamy obowiązek wręcz bronić tych, którzy są słabsi. Jeśli widzimy, że jest taka możliwość, mamy stosować wszelkie dostępne nam środki po to, aby ratować czyjeś życie. Chrześcijanin z jednej strony nie powinien słuchać się tej głupiej nauki, która zakazuje nam całkowitego stosowania siły fizycznej w celu samoobrony. Jest to po prostu niebiblijne, jest to doktryna, której celem jest fizyczna eliminacja Kościoła. Jest to doktryna diabelska stosowana przez adwentystów, świadków Jehowy, innych tam heretyków. Chrześcijanie nie tylko mają prawo się bronić, ale także przeciwdziałać wszelkim aktom przemocy, nie tylko w obronie własnej, ale i ze względu na osoby pokrzywdzone. I z praktycznego punktu, kiedy siostra chrześcijanka jest bita przez męża, bracia w wierze mają pełne prawo powstrzymać takiego kata przed naruszaniem fizycznej nietykalności małżonki, jeśli będzie trzeba, jest taka możliwość, nawet jeśli mieliby go powstrzymać, stosując do tego siłę fizyczną w celu na przykład jego obezwładnienia. Ale z drugiej strony chrześcijanin nie powinien odpowiadać na obelgi, wyzwiska, prowokacje, lecz w przypadku, gdy czynią to niewierzący, szukać sprawiedliwości przez odpowiednie instytucje, które zostały przez Boga powołane do porządku społecznego, a jeśli czyni to ktokolwiek, kto jest człowiekiem, który uznaje się za chrześcijanina, no to jest to kwestia oczywiście dyscypliny kościelnej. Tak więc dyscyplina kościelna jest tym środkiem, który stosujemy w kościele właśnie po to, aby zapobiegać przemocy w kościele, zapobiegać wszelkiej formie spotwarzania przemocy fizycznej, przemocy również nie tylko duchowej, ale takiej intelektualnej, więc jako bracia i siostry mamy się nawzajem miłować, mamy się wspierać, mamy raczej budować się i dążyć do tego, co jest jak najbardziej pożyteczne dla każdego siebie. I teraz pytanie jest następujące. Czy mamy jakieś potwierdzenie konfesyjne w związku z tym tematem? Tak, możemy sobie odnaleźć dokładnie, już mówiliśmy o tym dzisiaj rano, ale warto to przypomnieć właśnie w kontekście tej przemocy. O kontekście szóstego przykazania jest, które ono brzmi: nie morduj. I przeczytamy jeszcze raz pytanie 135 i odpowiedź na nie. Jakie obowiązki nakłada na nas szóste przykazanie? Obowiązkiem nałożonym na nas w szóstym przykazaniu są wszystkie pilne starania i stosowne wysiłki, które mają na celu zachowanie życia naszego i innych poprzez opieranie się wszystkim myślom, zamiarom Pokonywanie wszelkich namiętności, unikanie wszelkich okazji, pokus i praktyk, które prowadzą nas do niesprawiedliwego odbierania czyjegoś życia, czyli jest coś takiego jak sprawiedliwe odbranie życia. Oczywiście może ono być nawet w obronie własnej, jeśli zajdzie taka potrzeba, jeśli rzeczywiście nie ma innego wyjścia, lub poprzez sprawiedliwą obronę życia przed przemocą, cierpliwe godzenie się na dopusty Bożej ręki, spokój umysłu, pogodę ducha, umiarkowanie spożywanie mięsa i napojów itd., itd. Tak więc mamy tutaj dwa argumenty w pytaniu 135, czyli po pierwsze nie wolno niesprawiedliwie odbierać życie, ale z drugiej strony mamy obowiązek wręcz sprawiedliwej obrony życia przed przemocą. Tak więc jest to jedna z tych rzeczy. Następna rzecz, w pytaniu 136, jakie są grzechy zakazane w szóstym przykazaniu? Czytamy, że grzechami zakazanymi w szóstym przykazaniu są wszelkie odbieranie życia sobie i innym z wyjątkiem wymiaru sprawiedliwości, wojny sprawiedliwej lub obrony koniecznej. Tak więc mamy tutaj nauczanie o obronie koniecznej, jeśli rzeczywiście jakiś fanatyk religijny lub przedstawiciel świata przestępczego stanie z siekierą w ręku w drzwiach mojego domu, moją obroną konieczną jest zachowanie życia mojego, jak i oczywiście mojej żony i dzieci i jeśli zajdzie taka potrzeba, nawet pozbawienie tego człowieka życia. Prawo to stosuje bardzo dobrze i skutecznie kilka krajów, na przykład Stany Zjednoczone, a wszystkie kraje socjalistyczne i komunistyczne, które nienawidzą sprawiedliwości społecznej i wprowadzają marksistowskie zrozumienie sprawiedliwości, zabraniają możliwości samoobrony, czyniąc z tego wręcz przestępstwo gorsze niż to, którego dopuszcza się napastnik. I tak więc jeśli napastnik wejdzie do domu z siekierą i zostanie przez człowieka w jakiś sposób pozbawiony życia, nawet ze względu na obronę życia dzieci i rodziny, w takim wypadku człowiek ten, który to tego uczynił, zamiast być traktowany jak bohater, traktowany jest jak najgorszy kryminalista. Jest to po prostu wypaczenie tego, co naucza Słowo Boże. I taki jest prosty wykład dzisiejszego naszego tekstu. Chwała niech będzie Panu Bogu. Amen.